Chłopiec miał magiczne pióro, które potrafiło ożywiać wszystko, co narysował. Na początku nie wiedział o jego niezwykłej, niesamowitej mocy, dopóki nie narysował jabłka na kartce papieru. Usłyszał wtedy głośny, tajemniczy hałas dobiegający z szafki. Zaintrygowany powoli zajrzał do środka i był w szoku, gdy zobaczył tam prawdziwe, świeże jabłko. Zastanawiał się, jak się tam nagle znalazło. Postanowił ponownie przetestować swoje cudowne pióro. Narysował banknot o nominale dziesięć dolarów na papierze. Sprawdził szafkę i rzeczywiście znalazł w niej dziesięciodolarowy banknot. Był zachwycony i podekscytowany. Pomyślał, że dzięki temu pióru może się szybko, łatwo wzbogacić. Chcąc jeszcze więcej pieniędzy, narysował stos banknotów o nominale dziesięć dolarów. Kiedy sprawdził szafkę, znalazł w niej całą stertę pieniędzy. Był w niebo wzięty, ale wtedy uświadomił sobie, że nadal nie ma dziewczyny. Wrócił więc do papieru i zaczął rysować piękną, seksowną dziewczynę. Jednak nagle ktoś zapukał do drzwi. Zostawił rysunek i poszedł otworzyć. Po chwili chłopiec wrócił do pokoju i zobaczył bardzo dziwną scenę. Szafka była otwarta, a z jej wnętrza powoli wyłaniała się ręka. Chłopiec nie wiedział, co robić. Był naprawdę przerażony, ponieważ